Siemanko, e, dzisiaj jest trzeciego października. Nagrywam ten filmik, ponieważ dzisiaj w nocy było około zera, a może nawet minus jeden. E, taki przymrozek, e, a przynajmniej moja stacja pogodowa na wysokości pięciu metrów na słupie pokazała, że było pół stopnia, także podejrzewam, że przy gruncie było mniej. No i można od razu zaobserwować, no dosłownie dzień wcześniej one były ładne, zielone, soczyste, a tutaj no poprzymarzane są, praktycznie wszystkie są e, ochlapnięte, fioletowe, poprzymarzane. E, w związku z tym no taki jeden dzień przymrozek w, na początku października, czy tam koniec września e, i powoduje, że te rośliny no, nie będą rosły, a przynajmniej, nie wiem, przygotowu-, przygotują się do zimy. No tutaj mam największy okaz. On tak naprawdę, ile on tu ma? Około sto centymetrów tak na oko, także on sobie fajnie, fajnie rósł. Grubość tej y, łodygi to jest około dwóch i pół, trzech centymetrów, tak jak tutaj to widać. Natomiast cała reszta, o tutaj mam jeszcze grzybki jakieś, e, nie wiem czy to trujące, czy, czy jadalne, e, ale tu sobie tak orosną. O, tutaj jeszcze są inne dziady, też kolejna grzybnia. <clears throat> Natomiast wracając do samych drzewek, e, no jak widać, jeden dzień, tak jak przymrozki, zimna Zośka czy inne na początku lata, czy tam pod koniec wiosny mogą położyć rośliny, tak tutaj te rośliny spokojnie by sobie jeszcze przez miesiąc rosły, bo przez ten kolejny miesiąc znów ma być w nocy po około pięć sześć stopni. Jak było pięć sześć stopni w nocy, e, nawet tam któregoś dnia było trzy stopnie, chyba dwudziestego dziewiątego września, czy tam dwudziestego ósmego września, jakoś tak, było trzy stopnie na zewnątrz, sprawdzałem, e, to nic się tym roślinom nie stało. Więc tak naprawdę wystarczy jeden taki mroźny, mroźna, jedna mroźna noc, no i wytnie liście, no a jak liście są wycięte, no to już zastopuje prawdopodobnie wzrost rośliny na kolejne miesiące, a prawdopodobnie już koniec to będzie wzrostu w tym sezonie. Mm, <laughs> więc o ile zimna Zośka gdzieś tam pod koniec maja się trafia i od czerwca już masz relatywny spokój z tymi przymrozkami, o tyle tutaj no, zostało wycięte w tym drzewie około miesiąc spokojnego wzrostu, bo w październiku, tak jak patrzyłem, sprawdzałem pogodę, spokojnie by sobie jeszcze przez ten miesiąc wzrastały, może nie byłoby jakichś spektakularnych wzrostów, no ale by sobie wzrastały. E, także przez to, że liście są jakie są, no, ten wzrost się trochę zatrzyma. Jedyne, co mogę powiedzieć, nie wiem, ile było przy gruncie, bo przy gruncie nie mam żadnego termometru. Oczywiście nie wszystkie drzewa zostały równo dotknięte, niektóre są e, lepiej się trzymają, inne mniej się trzymają, ale jeszcze chciałem chyba jedną rzecz pokazać, bo niektóre te łodygi, te drzewa, o na przykład ten, co w ogóle jakoś tak dziwnie rośnie, e, jego jakby w ogóle nic nie dotknęło, ale on też ma zdrewniałą jakby łodygę. To nie jest zielona łodyga, tylko ona już jest trochę zdrewniała, a drzewo jest y, tegoroczne, tak? Tu gdzieś jeszcze gdzieś miałem taki jeden przykład takiego, który miał, o, zdrewniało ten, ale ten akurat się położył. Ale zauważcie, że tutaj ta łodyga, ona już jest zdrewniała, a przynajmniej wygląda, jakby miała być, jakby, jakby była zdrewniała. Nie wiem, czy to widać może. O, jest zdrewniała, a to roślina nawet nie ma roku. W porównaniu do tej części, no to tutaj ta część jest pełna zielona. Może wejdę z drugiej strony te słońce. E, no nie widać tego. Tak czy inaczej, ta część jest zielona, a ta dolna część jest zdrewniała. E, co jakby obala mit, bo pamiętam, że na którymś z filmików, o, tutaj będzie bardzo ładnie to widać, na którymś z filmików yy, lasy tlenowe czy kogoś innego, koleś pokazywał yy, drzewo i mówił, że one są jednoroczne, że już takie grube. Nie wiem, czy one były jednoroczne, czy nie, no ale ktoś w komentarzach napisał, że po jednym roku nie może być zdrewniała łodyga. No to ja tu pokazuję, że to wsadziłem w tym roku. Te rośliny były wysiewane w styczniu z nasionka. Teraz mamy październik i ona już tutaj ma zdrewniałą łodygę. To nie wiem, czy to, czy to, czy to widać, ale ta łodyga tutaj na dole już jest zdrewniała, brązowa, a idąc do góry zaczyna być zielona, więc na samym dole one no drewnieją, po prostu, po prostu drewnieją. O, a, na sam, a jeszcze niżej jest już całkiem e, zdrewniała, więc e, gdyby był prowadzony jeden e, pień do góry, obrywane byłyby boki, to myślę, że na pewno spokojnie ten dół by drewniał we wszystkich, ale ja tego nie robiłem, pozwalałem im rosnąć jak chcą. E, więc jakby wracając do, do tego, w pierwszym roku faktycznie drewnieją, no ale to ja będę jeszcze weryfikował, jak już przyjdzie, e, przyjdzie czas. Także tak mniej więcej sobie to wygląda. E, myślę, że kwestia tygodnia, może dwóch i te liście opadną, ale już na pewno roślina nie będzie rosła w tym roku. No i będę dalej tam statusy robił, kiedy te liście opadną i tak dalej. Także dzięki, do następnego, hej.